Siemaneczko widzowie, tutaj Din Djarin, Sojusz Gomora, mnie już znacie, a to dwudziesty pierwszy odcinek Wojen Sojuszowych. Zmaganie teraz jest z ekipą rosyjską, która uzbierała dosyć sporą, pokaźną ilość punktów, cztery tysiące ponad pięćset. My za to mamy dwa tysiące trzysta i jeszcze czterdzieści osiem ataków, u przeciwnika już tylko jedenaście. Jak widać, Dante króluje znowu u przeciwników. Czyżby to był nowy, najlepszy tank zaraz po Kunzebo? No to zobaczymy teraz, jak nam te, ta walka pójdzie. E, dzisiaj na pewno jestem w e, lepszych siłach niż ostatnio. Mam też dużo pamięci na urządzeniu, także nic nie powinno nam tej rozgrywki tutaj przerwać. Godzina jeszcze z malutkim haczykiem do końca. Wszystko się jeszcze może okazać. Sześć ataków przed nami, a ja na pierwszy atak sobie obrałem takiego zawodnika. Tutaj on jest, o właśnie, bardzo ciekawy. Dante na środku, jest Onyd po lewej stronie i e, jest też Nizar. Nizar, bardzo potężna karta z sezonu piątego. Zobaczymy, jak sobie poradzi ta ekipa. Drużyna wybrana, jedziemy z tematem. Pierwszy atak. No jak widać, plansza nam obwieściła, że u przeciwnika są dwie karty sezonu piątego na, na siebie. Będą tutaj współgrać. E, zobaczymy, od czego by tutaj, słuchajcie, zacząć. Postawiłem na kolor żółty. Tego żółtego troszeczkę jest, ale nie ma go aż tak dużo, żeby mógł te karty załadować full do pełna. Ok, zrobiło się mega poważnie. Liczyłem na żółty kolor. Żółty kolor mi tutaj za bardzo nie podszedł na samym początku, a teraz jest troszeczkę za późno na ten kolor. Natomiast jeszcze nic straconego.
Tutaj Dante zaraz odpali. Nizar. Dosyć ciekawa sytuacja tutaj od tego Nizara, bo teoretycznie jego atak powinien zamienić się w leczenie mojego, mojej karty, natomiast on tutaj rzucił furiacki atak, przepraszam, przeciążenie rzucił. Także ja nie wiem, czy to nie jest błąd, nie powinien chyba takich rzeczy zrobić, chyba że nie doczytałem i nie dotyczy to statusów. Trochę słabo by było, gdyby się okazało, że tak fajna karta może ściągać na siebie jakieś ataki, które no nie są nam tutaj na rękę. Potężny atak od tego zielonego potwora. Zostało mu niedużo życia, natomiast czy jestem w stanie go w ogóle zdjąć? Tutaj na pewno niefortunna sytuacja. Los pomógł zawodnikowi na sto procent. Nasz leczek został tutaj obezwładniony i niestety będzie zadawał automatyczne <laughs> ataki, szaleńcze ataki automatyczne. Czyli ja to nazywam furiackie, tak jak jeszcze było z E A P wcześniej. No i niestety ta karta za chwilę będzie przeciążona i ona straci życie, bo nie jestem w stanie jej tak długo utrzymać na pewno z wartością stu osiemdziesięciu sześciu punktów życia, a reszta już ledwo dycha tutaj. Unik. Słuchajcie, unik jest. To pewnie jest efekt. To jest pewnie efekt od Litsola.
Tak mi się wydaje. siedemdziesiąt procent szans na ominięcie efektów obronnych. On ma. Wszyscy sojusznicy pięćdziesiąt procent szans na uniknięcie. O, fajna, fajna karta. Było tylko pięćdziesiąt procent szans, żeby uniknąć ten atak, a jednak wszyscy uniknęli. No, no ale co tutaj dużo mówić, w karty w obronnej jakby każdy procent zamieniałem w sto procent. W ataku pewnie by to było na tej zasadzie, że może za którąś razą raz by tam trafił. Nam się ten szczęśliwy los pięćdziesiąt procent. No, trzeba uważać, środkowy tutaj odzyskuje sprawność. Już nie jestem chyba w stanie klockami go nawet ruszyć. Niezbyt szczęśliwy atak. Bardzo fajna formacja obronna. Troszeczkę strat poniósł, natomiast adekwatnie karma pozwoliła mu tutaj jakby triumfować, z tego względu, że trafiło akurat na mojego leczyka. No trudno. Zobaczymy, jak podejdą nam kolejne ataki. Na pewno karma nie będzie chciała nas zniechęcać do kolejnych ataków, więc na pewno jedną wygraną nam podaruje Zafriko. Ale nie mam kogo jeszcze tutaj atakować. Musimy troszeczkę poczekać. Tego przeciwnika nie ma co tutaj e, bagatelizować. Naprawdę mocny przeciwnik. Też niektóre ataki bardzo czysto im tutaj wchodzą. Mnie ubili dwa razy na czysto, także bardzo dobry tutaj wynik uzyskują. Na pewno będę chciał tego voodoo zaatakować w jakby odwecie za jego wygraną. Bardzo mocny skład ma, nie wiem, czy dam radę, zobaczymy. W kolejnej ataku może Kalkę. Kalka też mnie zdjęła na jeden raz, natomiast tam troszeczkę mm, ta ekipa jest łagodniejsza, żeby zaatakować ten voodoo. Tu może być się wszystko, wszystko się może tutaj wydarzyć. sześć tysięcy mocy i też fajne karty zobaczycie. Niech tylko będę miał okazję tutaj zaatakować zaraz po resecie. No i, no i doczekaliśmy się tego momentu, kiedy możemy tego voodoo sobie tutaj spróbować. A moim zdaniem jedna z, jedna z cięższych kombinacji, z tego względu, że ma mocno oddziały porobione, artefakty też bardzo mocno. No i porozwijane karty. Tu widzę czwarty level, wszystko praktycznie oprócz, oprócz Dybuka.
Dybuk na pierwszym levelu. Bardzo mocny składzik, niestety. Zobaczymy, co jesteśmy w stanie. No dobra, mamy to. Tylko teraz jak z tymi klockami popłynąć, żeby załadować moje zielone karty. Chyba gra nam sama podpowiedziała. Żeby tylko za duże kombo nie weszło, bo to tu jest słabiutko. Szkoda, że Dante odpalił. Te książki sporo życia mają, ponad czterysta, czterysta osiemdziesiąt. Trochę dużo. Niestety przetrwał za długo Dybuk. No, jesteśmy uziemieni totalnie. To już jest wtedy przegrana. Za dużo aktywowało się książek. Adekwatna wygrana przeciwnika. Także gratuluję Voodoo. Mocny, mocny zawodnik. Bez problemu był w stanie pokonać moją drużynę. Ja niestety e, nie mam aż takiej mocy, żeby móc pokonać takiego zawodnika. Teraz już praktycznie nic nie jestem w stanie zrobić. Po trzy książki to jest tysiąc dwieście, tysiąc pięćset życia prawie na samych książkach, żeby zbić, a gdzie dopiero jakąś kartę. Uciekamy, bo to nie ma sensu najmniejszego. Jedziemy sobie kogoś innego.
Przydałoby się nam więcej tych niebieskich klocków. Aj, rozbrykało się za bardzo. Święta są, trzeba darować życie przeciwnikowi, a jak tam? <laughs> Befna, Befna, słuchajcie, ta Befna, no to już widzę, że drugi czy trzeci raz odpaliła. E, daje tam jakieś fajne statusy na mm, przeciwników w postaci takich prezentów. Muszę sobie podejrzeć, jak ta karta działa, bo pod koniec tego wydarzenia świątecznego, no ona mi tutaj wpadła. Także to jest czwarta świąteczna karta. E, wiem, ostatnio narzekałem, e, trzy poprzednie sezony, czyli łącznie cztery lata bez świątecznych kart. Teraz ja rzuciło mi te karty aż cztery. Jestem zadowolony, że wreszcie je dostałem, mogę je ulepszać, testować. Troszeczkę późno, bo sporo osób mówi, że to już są stare karty i nie, i nie warto nimi grać. No, no, natomiast dla fanu jak najbardziej. Słuchajcie, cieszę się, że one są w moim portfolio i będę mógł sobie tutaj je kolekcjonować. Tu mamy Foxa z Ignis na środku. Szkoda, że Angusa sobie wykorzystałem.
Chyba zacznę rzeczywiście grać mono. Ostatnio to się bardziej opłaca. Spektakularna wygrana, bardzo szybko poszło. Szok. Bardzo trudny przeciwnik, raczej obstawiałbym, że nie dałbym rady mu. E, natomiast jak widać, e, szczęście w klockach wystarczy i położy się każdego, nieważne co ma i jak ma, ile ma. Tego jeszcze nie atakowałem zawodnika. No, tylko czekać, aż tutaj Odyseusz odpali. Niektórzy tam yy, wyśmiewają tą kartę, niektórzy chwalą, a prawda jest taka, że dosyć nieźle potrafi uderzyć. W tym przypadku to nie były jakieś yy, mocne ataki, z tego względu, że ja mam yy, dobre oddziały, ale ogólnie dwa razy pod rząd czy trzy odpali taka karta i rzeczywiście trzeba już mieć tutaj respekt do przeciwnika. Przeciwnik jest odporny na nowe buffy. Ma minus trzydzieści procent regeneracji many.
Temu zawodnikowi sobie podziękujemy już. Nam nie jest potrzebny. A tu sobie namotamy na środku. I nowość. Niestety tutaj Bastion nie był w stanie jakby odeprzeć blokadę regeneracji many. Nie wiem, czy to wynika z jego pasywki. Leczy, leczy odporność na umiejętności specjalne żywiołu natury i odbija sto piętnaście procent. No, fajna karta jest. Trzeba też się z nią liczyć. Tutaj Bastion zaraz, Bastion zaraz pozbędzie się tej many, którą uzbierał. Jest szansa, że może jeszcze Dante oberwie po drodze. Fajnie by było. A, przeskoczyło obok Dantego, szkoda. To byłaby dla nas idealna sytuacja. Ale udało się go pożegnać na szczęście. Uwaga, Odyseusz. Odyseusz trafił na podniesioną obronę, także jakoś tam mocno nie był w stanie mi mocno w stanie mi zadać ataki, swoje obrażenia. Znowu podziękujemy temu oszczepnikowi. Nie chcemy, żeby nam tutaj odpalał. Jakoś się udało logicznie przejść tego zawodnika, chociaż powiem szczerze, że trzeba było się chwilę nagłówkować. Jeden atak został nam do końca i chyba jeszcze nie atakowaliśmy. No nie, tego słabego nie będziemy atakować, tego atakowaliśmy. Całka, całka, całka. Słuchajcie, całki jeszcze tutaj mm, nie atakowaliśmy. Tym razem, słuchajcie, kompletna rezygnacja z Aurii. Już nie chce mi się tej karty brać na ostatni atak, bo wiem, że tylko popsuje mi nerwy.
Udało mi się tę kartę dzisiaj dorwać w najazdach. Oczywiście pięćdziesiąt procent szans do obniżenia koloru. Strzelała jak szalona, praktycznie za każdym razem. Dziwne, a jak biorę ja tą kartę do ataku, to on dziewięć razy odpaliłem i oczywiście nie <laughs> odpaliła ani razu tego efektu, pomimo tak wysokiego procentu, pięćdziesiąt procent, i nie była w stanie zadać tych, zadać tego efektu obniżenia koloru. Także co by było, nie było, przegramy czy nie, czy nie, to Auri sobie na razie odpuszczam. Dziwna jest ta karta. Szybciutko skończyła się ta potyczka ze względu na brak żółtych klocków. A rosyjska ekipa dobiła do pięciu tysięcy punktów, mając jeszcze dwa ataki, także można już tutaj obstawiać, że są bliscy wygrania. U nas jest dwadzieścia ataków, natomiast przeciwnik nie jest taki prosty do, do atakowania, także ten wynik ciężko będzie osiągnąć. Także nie widziałem jeszcze, żeby <laughs> dwa razy po pięć tysięcy u każdego zawodu, u każdego przeciwnika było i sojuszników. Także raczej to jest kolejna porażka, ale no tak się, to jest tylko kraj, z tego się właśnie składa, składają porażki i wygrane na naszą skrzyneczkę. sześć ataków oddanych. U nas jeszcze widać dziewiętnaście na dwadzieścia pięć do skrzyneczki pełnej. Jeszcze trochę zostało i trzydzieści trzy minuty do końca wojny. Słuchajcie, dwudziesty dzisiaj jest szósty, to już jest e, drugi dzień świąt. Z tej strony Wam życzę e, na pewno dużo zdrówka, dużo radości, rodzinnych spotkań i smacznych potraw, e, żeby wszystko się dobrze ułożyło i szczęśliwych powrotów do domu, fantastycznych prezentów, uśmiechniętych dzieciaków, wszystkiego to, co oczywiście najlepsze. No i chyba to, co ja lubię, to smaku piernika. Ja nie, nie wiem, czemu ostatnio szaleję ze smakiem piernika jak na święta, nie? Także tego wam, wam wszystkiego na te święta życzę i już niedługo zapraszam na kolejne ataki wojenne, tu już bliżej nowego roku. Do zobaczenia. Pozdrawiam, cześć. Juhu, nasi górą. Krótkie podsumowanie. Słuchajcie, wygraliśmy tę akurat wojnę, ale niedużą przewagą, bo jak widzicie tylko sto jeden punktów. Nasza wygrana jest tylko nieznacznie po naszej stronie, natomiast widać, że wyrównane punktowo. Ataki do zera zjechane u przeciwnika i u nas też. Także solidna wojna z nieoczekiwanym finałem, jakim jest zwycięstwo. Tutaj było widać, że nasz przeciwnik bardzo mocno daje sobie radę z nami bez najmniejszego problemu. Natomiast jak się okazało, sojusznicy są też przepotężni i też tanio skóry nie sprzedali. Nasza wygrana w święta dwa tysiące dwudziestego czwartego. Tym zamykamy dwudziesty pierwszy odcinek wojenny, a już niebawem noworoczny odcinek zmagań sojuszowych wojen. Do zobaczenia na tych starciach. Hej, trzymajcie się.